Hello. Moto. Jadymy.
Tak. Po rocznym niebycie. Pierwszy mój wyjazd.
No.
Ale co tu się wydarzyło?
Się pozmieniało.
Jakiś tutaj czarny wylaz.
Przefarbował się.
No.
Przefarbował się. Trochę się pozmieniało.
No. Dziś będę testować ja. Pozwolił mi. <laughs>
Tam się przyjechał.
Tak. <laughs> Nie uda mi się przejechać na nowym. Zobaczymy. W marcu. Może tak słoneczka nie ma, ale jest ciepło. Nie wiem, ile jest. 10 stopni na pewno teraz, nie?
14,5.
O! No to nawet jeszcze lepiej.
You're no angel, I'm no saint. If we were, we wouldn't be in this place tonight. Lost and lonely, scared and confused. We both have a past, nothing to lose tonight. Well, it cuts like a knife, these bad luck blues. We both got scars from the hell we've been through now. Somebody's gotta win, somebody's gotta lose. So let's roll the dice one more time, take a chance on Love again tonight. Risk it all, lay it on the line. Let the skeletons fight for life tonight. Oh, hold on tight as we collide.
Reconnected, feeling no pain. Seeking shelter like a spark in the rain.
Tonight. Ooh, yeah.
Worn and weathered, scared to go home.
Dzień dobry. Na kawkę żeśmy przyjechali.
Ja nie wiem, czy to coś otwarte jest, ja nie widziałam.
Do Niemców. Na kawę do wroga. Daleko jest to Kurwa, albo...
To jest chyba to właściwe miejsce. <laughs> Nie byli my 100 lat.
No. Teraz żeśmy dojechali. Na kawkę.
Bombardują.
No.
<laughs> Ładny, taki nowy, taki duży.
No. Taki ładny. Idziemy na kaweczkę. Piweczko. Znaczy się.
Piweczko, dobro, może być piweczko, ale kaweczkę, ciasteczko. O, dobrze, że ja jestem teraz w dużej, grubej takiej kurtce, takiej ciepłej kurtce. Zaraz się rozgrzeję, jak się trochę No przewiało. Mimo że
To moja fryzura?
fryzura uklepana z lokiem.
<laughs> Kurwa.
Masz loka.
Ta?
<laughs> No.
Supermana? Kurwa, ale płaskie włosy, no.
No. Friedrichshafen myże. Chmy. Deutschland, Deutschland. No brakuje słoneczka. Kurde, no było tak ładnie.
No, słoneczko było zajebiście. Przymglone całe jezioro jest takie.
Mhm.
Mgiełką.
Mhm.
I się kłócą ze sobą tam. Oj, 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 jakaś akcja tu jest.
Jest ładne.
Lumumbek, ten, nie cappuccino, co?
Jezus.
Czekolada?
Ta nowa wersja Jezusa. Dałem kocyku, już kocyki są można zrobić.
O, można tu usiąść. Kawka jest.
Italia. Z kafeteria.
No i dobra. Stwierdziliśmy, że jednak siadamy do środka, bo jest jednak mi trochę za zimno. Przewiał mi osa, obiecał mi, że będzie dzisiaj tak zajebiście ciepło, że będzie fajna pogoda. A tu kurde.
Życie.
No, a tu życie, tak?
Pogoda jest fajna.
Jak zawsze. Patrzcie, ale patrzcie, jakie tu kawałki są pięknego tiramisu. Lista deserów też jest przeogromna. Że będzie jedzonko. No, jest co wybierać. Włoska restauracja w środku Niemiec.
No włoska lodziarnia.
No, kafeteria. <clears throat> No to jesteśmy. <clears throat> Na bogato. Obiadu nie ma. Ale desery są. Godzina pierwsza. Nie, która jest godzina w ogóle? Nie wiem.
12 po 12.
Po 12, tak?
Proszę bardzo.
Przy niedzieli, przy 12.
Tak, po 12 już jest.
<laughs> Możemy pić. To jest. Za pierwszy wypad. Mój. Tomka nie, bo on musi kilometry nadrobić. Ale mój pierwszy wypad motorkiem. Ale porcja naprawdę, no, tiramisu jest bardzo spoko, naprawdę duża. Połowę zawsze dają wszędzie. Naprawdę ta cena jest warta jakości i wielkości. I dobre, tiramisu dobre.
Pojedzenie, popici?
Pojedzenie, popicie, to dużo powiedziane.
Na słodko.
O.
<laughs> No ale ja się urobiłam tym ciastem, naprawdę. Pierwszy raz zjadłam tak dużą porcję, jestem w szoku. Bo zawsze tak okrajają. A najgorsze to są takie tiramisu, takie jakby w pudełeczkach takie plastikowe, co są.
Tak duża porcja, bo tak słodko.
One są niedobre. Bardzo dobre było. Zamglone. Jeziorko.
Zamulone lekko, no.
Zamulone.
Ale na żaglach ktoś pływa.
Wiesz, jak to jest, nie? Bo to już tak, bo to już ten sezon, to już się zaczyna, to już by się chciało.
Tak jak my motorem. My motorem, a ktoś na żaglach, no.
Dlatego na razie to rowerzystów najwięcej, motorów było dwa po drodze. Całe sztuki.
No motorów mało jeszcze, no.
No bo tak krótkie traski.
O, panie. Rozładowuje mi się właśnie.
Tak?
Albo coś się nacisnęło. Zaczął, no.
No i jedziemy do domu. Tomek mówi, że zrobi.
Przez łąki i pola.
Dzisiaj będziemy jedli ziemniaki na obiad. Znaczy na kolację w sumie.
Obiadek, kolacja, no. Filecik z kaczuszki i ziemniaczek.
Ja ziemniaka. Nie mam ochoty na mięso. Szczerze mówiąc, no nie. Ale taki gzik z ziemniaczkiem z chęcią. I śledzik.
<laughs> Też jest, no.
A jest, no.
Jest śledzik. Na stopa? Na stopa?
Dawaj, na stopa, dobra.
Ooh, yeah. Worn and weathered, scared to go home. But we're here together, but still all alone tonight. Oh, oh, yeah. And there's no need to lie, we've both been abused.
The love and the pain.
The cocaine and booze now.
Most people don't.
But some people do. So let's roll the dice.
One more time, take a chance on love again tonight. Risk it all, lay it on the line. Let the skeletons fight for life tonight. Oh, hold on tight as we collide. As we collide. So let's roll the dice one more time, take a chance on love again tonight. Risk it all, lay it on the line. Let the skeletons fight for life tonight. Oh, hold on tight as we collide. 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 Mm-hmm.
O, iśmy dojechali. Teraz obiadek
Bo jeszcze chyba trochę do obiadku.
i kończymy niedzielę. Trampek przegoniony, wszyscy zadowoleni. Amen.